Witajcie w piątej części filmiku o hodowaniu kryształów. Niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem i tworzenie kolejnego filmiku znacznie się wydłużyło przez pewne komplikacje. Ale o tym później w Q and A, czyli wybranych pytaniach zadawanych przez Was i moich odpowiedziach. Ile trzeba czekać na pierwsze kryształy? To zależy, jakie wielkości kryształy chcielibyśmy otrzymać. Pierwsze malutkie kryształki pojawiają się po kilku dniach. Dalszy czas wzrostu do satysfakcjonującej nas wielkości jest już uzależniony od substancji. Dla większości z Was to zapewne kilka tygodni, ewentualnie kilka miesięcy. Najszybciej urosną kryształy substancji, które lepiej rozpuszczają się w wodzie. Jest to również uzależnione od temperatury i wilgotności w pomieszczeniu, w którym wzrastają kryształy. Im wyższa temperatura i mniejsza wilgotność powietrza, tym szybciej wzrastają. Dobrze, zatem czy aby przyspieszyć wzrost kryształu można podgrzać wodę, a następnie zwiększyć stężenie roztworu? Domyślam się, że chodzi o zwiększenie stężenia substancji w roztworze poprzez dodanie do niego dodatkowej ilości substancji i ogrzewanie. Pamiętajmy o tym, że nie możemy bez końca rozpuszczać substancji w wodzie. Jeżeli jednak podniesiemy temperaturę, to z reguły rozpuścimy więcej substancji, zwiększając tym samym stężenie roztworu. Jednakże, kiedy taki roztwór ochłodzimy z powrotem do początkowej temperatury, stężenie substancji w roztworze powróci do takiego samego poziomu jak na początku, a nadmiar substancji wydzieli się w postaci kryształków. Tak więc nie przyspieszymy wzrostu naszego kryształu, gdyż nie zwiększymy stężenia roztworu nasyconego dla tej samej temperatury. Czy zrobię giveaway kryształów? Całkiem prawdopodobne, że w przyszłości zorganizuję jakiś giveaway bądź konkurs z nagrodami w postaci kryształów. Na razie jednak mam zbyt dużo na głowie, aby się nimi zająć. Ponieważ cały czas rozwijam swoją wiedzę na temat hodowania kryształów, nowych, mało znanych substancji, chciałbym również poczekać na właściwy moment, kiedy kolekcja krystalicznych błyskotek będzie jeszcze bogatsza.
Czy dałbym radę zrobić filmik o hodowli kryształów z siarczanu magnezu? Niewykluczone. Kolejna seria filmików z nowymi kryształami mniej znanych substancji jest już w trakcie realizacji. W przyszłości powrócę również do kryształów poznanych już substancji, aby lepiej opisać ich hodowlę. Czy można spać w pomieszczeniu z kryształami? Oczywiście. Wyhodowane kryształy możemy spokojnie trzymać w naszym pokoju, chyba że są to kryształy lotnych i toksycznych substancji, na przykład jodu pierwiastkowego. Ale dla przeciętnego zjadacza chleba raczej są niedostępne. Czy można nosić kryształ z siarczanu miedzi jako wisiorek na gołą skórę? Nie jest to szkodliwe. Noszenie biżuterii zrobionej z czystego siarczanu miedzi nie jest dobrym pomysłem, bowiem siarczan miedzi jest drażniący dla skóry, a zwłaszcza wilgotnej. Polakierowanie takiego kryształu wydaje się być rozwiązaniem. Jednakże pamiętajmy, że lakier może w końcu odprysnąć wraz z kawałkiem kryształu w wyniku mechanicznych uszkodzeń. A można kryształy nierozpuszczalne w wodzie? Może nie do końca nierozpuszczalne, lecz bardzo słabo rozpuszczalne kryształy gipsu prawdopodobnie można hodować. Udało mi się wyhodować drobne kryształki, wkrótce spróbuję otrzymać jeszcze większe. I co z tymi kryształami można zrobić? To już zależy od Ciebie, do czego je wykorzystasz. Koleżanka z pracy, której dałem kilkanaście kryształów siarczanu potasu i octanu miedzi, wykorzystała kryształy do zrobienia stroika świątecznego. Tak więc możemy je wykorzystać jako ozdobę, może jako prezent, bądź po prostu postawić na półce i podziwiać ich piękno. Czy użyć siarczanu miedzi pięciowodnego czy technicznego? Jest pomiędzy nimi jakaś różnica? Definicja siarczan miedzi pięciowodny oznacza, że na jedną cząsteczkę siarczanu miedzi przypada pięć cząsteczek wody. Oznacza to zatem stopień uwodnienia substancji. Definicja siarczan miedzi techniczny oznacza, że substancja posiada określony stopień czystości. Najczęściej dostępny siarczan miedzi pięciowodny ma czystość techniczną i spokojnie możemy go wykorzystać do hodowli kryształów. A jak użyjemy siarczan potasu i dodamy niebieski barwnik, to zrobi się podobny do siarczanu miedzi i czy te kryształy są dość twarde? Nie, gdyż obie substancje tworzą zupełnie inną formę kryształów. Siarczan miedzi tworzy wydłużone błękitne kryształy, natomiast kryształy siarczanu potasu najczęściej tworzą podwójne piramidki.
Czy da się z kwasku cytrynowego, bo go pokazałeś, ale kryształu nie zrobiłeś? Oczywiście. Kryształy kwasu cytrynowego wyhodujemy tak jak kryształy innych substancji. Natomiast nie pokazałem ich hodowli, gdyż zostały wyhodowane jeszcze przed nakręceniem pierwszego filmiku. Niedawno zakupiłem dosyć sporą ilość kwasku cytrynowego i już rozpocząłem hodowlę kryształów tej substancji. Jeżeli chcę zacząć kryształy z kwasku cytrynowego, to do wody powinienem wsypać kwasek i tylko czekać. Samo zalanie kwasku cytrynowego wodą nie wystarczy. Tutaj konieczne jest wstrząsanie lub mieszanie, w przeciwnym razie nad gęstym roztworem utworzy się lżejsza warstewka nienasyconego roztworu, który będzie znacznie dłużej odparowywał. Jeszcze lepiej sporządzić roztwór nasycony poprzez ogrzewanie nadmiaru substancji z roztworem nienasyconym. Czy da się coś takiego wyhodować w nerkach, ale z kamieni nerkowych? Cóż, zaskakujące pytanie. Generalnie tak, ale nie jest to przyjemne. Lepiej już poza nerkami. Mi udało się wyhodować malutkie, całkiem ładne kryształki fosforanu amonowo-magnezowego, czyli struwitu. Wykrystalizował przypadkiem przy okazji trwającego eksperymentu z hodowlą bakterii nitryfikacyjnych. Hej Julas, mam takie małe pytanko do ciebie. Ostatnio robiłam kryształy siarczanu miedzi. Zrobiły mi się dopiero po dwóch tygodniach i fajnie się powiększyły przez tydzień. Chciałam je zrobić jeszcze większe i musiałam zrobić nowy roztwór, bo wysiorbały wszystko i oto me pytanie. Po włożeniu od razu się kurczyły. Czy przyczyną mogła być za ciepła woda, czy lepiej odczekać, aż woda będzie zimna? Przy sporządzaniu nowego roztworu warto poczekać, aż roztwór się ochłodzi i zaczną z niego wy- wytrącać się kryształki. Dopiero wtedy mamy pewność, że roztwór, który wcześniej sporządziliśmy, jest nasycony. W Twoim przypadku zapewne roztwór nie był nasycony i kryształ zaczął się rozpuszczać. Mam pytanie. Czy pozyskiwanie kryształów z siarczanów jest bezpieczne? Mimo wszystko nie są to bardzo bezpieczne substancje, dlatego też to pytanie, bo chciałbym kiedyś robić kryształy z siarczanu miedzi.
Jeżeli zachowamy środki ostrożności, to hodowanie kryształów jest bezpieczne. Kryształy, które pokazywałem na filmikach, są nietoksyczne bądź słabo toksyczne. W zasadzie wystarczy unikać dłuższego kontaktu z roztworami oraz po eksperymentach dokładnie umyć ręce. No i oczywiście nie połykać tych substancji i nie spożywać sporządzonych roztworów.